Święta się jeszcze nie zaczęły, co prawda, ale wprowadzamy się w ten dobry nastrój. Myślę, że wszyscy potrzebujemy tej dużej ilości życzliwości, serdeczności, wybaczania, a grudzień jest tym wyjątkowym miesiącem, kiedy łatwiej to z siebie wydobyć. Myślę, że to, czego chcieliśmy, czyli cudowny nastrój, radość dzieci, radość dorosłych, osiągamy, widzę to. Widzę to, że jest miło i przyjemnie i o to tak naprawdę chodziło. A jeszcze spadł śnieg, to już w ogóle jest taka niespodzianka, tego się nie spodziewaliśmy. Poza tym, co widzimy na płycie rynku, gdzie mamy karuzelę, gdzie mamy fotobudkę, stoiska, mamy występy artystyczne na scenie. Na jarmarku mamy ciekawe stoiska, ponad 60 wystawców, to naprawdę dużo się zgłosiło w tym roku, jest duże zainteresowanie.
Mamy wieszaki z domkami, z różnymi tam właśnie, one są na ubrania, na klucze. Wszystko zależy od wyboru i od decyzji kupującego, tak? Wszystko robimy sami z drewna, nic się nie powtarza, każdy egzemplarz jest inny. Też mamy właśnie, tak jak pan tutaj widzi, skrzaty. Oprócz tego mamy świeczniki stojące zarówno na podłogę, na stół.
Po raz pierwszy no, spróbowałam, bo bardzo mi się udzielił ten klimat coroczny tutaj na naszym targowisku, a to są moje dekoracje. Co się nadało do wykorzystania, to jest wykorzystane. Ewentualnie o pierniki domowej roboty, choinki.
Myślę, że to jest świetna, integrująca impreza dla naszych mieszkańców i sympatyków naszego miasta.